Fintech to jeden z najbardziej narażonych na cyberataki sektorów. Jak sobie z nimi radzić? Oto, co musisz wiedzieć. Phishing to jeden z najczęstszych ataków. Oszuści podszywają się pod zaufane instytucje, by wyłudzić dane od Twoich pracowników lub klientów. Czasami wystarczy jeden błąd, by stracić kontrolę nad systemem. To sytuacja, w której Twoje systemy zostają zablokowane przez złośliwe oprogramowanie, a przestępcy żądają okupu. Taki atak może zrujnować operację nawet na tygodnie. Fintech stoi na integracjach API, a każde słabo zabezpieczone połączenie to ryzyko. Pentesty i audyty bezpieczeństwa pomogą zamknąć potencjalne luki. Nie można zapomnieć o zagrożeniach wewnętrznych. Czasami to przypadkowe błędy pracowników prowadzą do incydentów bezpieczeństwa. Monitorowanie działań w systemach i ograniczanie dostępu do kluczowych danych zmniejsza ryzyko. Świadomość to pierwszy krok do obrony. Kolejnym jest wiedza, jak budować skuteczne zabezpieczenia przeciwko tym zagrożeniom.